Rok dwa tysiące. Zmiana daty z dziewięćdziesiąt dziewięć na dwa tysiące w komputerach miała zniszczyć wszystko. dwa tysiące jeden. Wąglik miał zabić nas wszystkich. dwa tysiące dwa. Wirus zachodniego Nilu miał zabić nas wszystkich. dwa tysiące trzy. SARS miał zabić nas wszystkich. dwa tysiące cztery. Choroba wściekłych krów miała zabić nas wszystkich. dwa tysiące pięć. Ptasia grypa miała zabić nas wszystkich. dwa tysiące sześć. E. coli miała zabić nas wszystkich. dwa tysiące osiem. Załamanie rynków finansowych miało zniszczyć wszystko. dwa tysiące dziewięć. Świńska grypa miała zabić nas wszystkich. dwa tysiące dwanaście. Kalendarz Majów zapowiadał koniec świata. dwa tysiące trzynaście. Korea Północna miała wywołać trzecią wojnę światową. dwa tysiące czternaście. Ebola miała zabić nas wszystkich. dwa tysiące piętnaście. ISIS miało zabić nas wszystkich. dwa tysiące szesnaście. Wirus Zika miał zabić nas wszystkich. dwa tysiące dwudziesty. Boimy się, że koronawirus zabije nas wszystkich. Pomyśl rozsądnie. Co nas tak naprawdę zabija? Strach. Wyłącz telewizję, umyj dobrze ręce, zachowaj spokój, a jeśli już musisz koniecznie nad czymś się zastanawiać, to rozważ, kto odnosi korzyści z twojego strachu. Podaj dalej. Ktoś może potrzebować tej refleksji.